W zadaniu chcemy wyznaczyć wielomian f od x, który powstanie poprzez wymnożenie wielomianu w od x przez liczbę cztery, więc zapiszmy to działanie. cztery razy i do nawiasu wpisuję trzy x do potęgi trzeciej plus cztery x kwadrat plus dwa x odjąć jeden. To się równa. No właściwie wyrażenie, które mamy w nawiasie, mamy pomnożyć przez cztery. To oznacza, że każdy współczynnik stojący przy zmiennej x musimy pomnożyć przez cztery. Co otrzymamy? cztery razy trzy dwanaście, dopisuję x do potęgi trzeciej, następnie cztery razy cztery szesnaście, dopisuję x kwadrat, cztery razy dwa to osiem, dopisuję x i jeszcze wyraz wolny muszę pomnożyć przez cztery. cztery razy minus jeden to się równa minus cztery. I gotowe.